Witam wszystkich na wideoblogu Dom 35 metrów systemem gospodarczym. W dzisiejszym odcinku chciałem przedstawić ostatni etap budowy, czyli dach. W moim przypadku dach jednospadowy. No od czego zacząłem? Zacząłem przede wszystkim od kupienia drewna, tak? Czyli belek 10 na 10 jako murłaty i krokwi 6 na 15 cm. Deski były niezaimpregnowane, więc trzeba było zacząć od impregnacji wszystkich desek, którymi pomogła moja córka. W pierwszej kolejności do wcześniej zamocowanych prętów gwintowanych były nałożone murłaty. One były w dwóch częściach, dwie części po 4 metry i skręcone. Z jednej i z przodu i z tyłu były zamocowane i następnie na to przechodziła krokiew. Krokiew długości 6 metrów. Wiadomo, że one też były delikatnie wyrówne, obcinałem z przodu, z tyłu, żeby one były w miarę równe i żeby też ta długość pozwala mi na to, żeby ją wysunąć trochę z przodu i trochę z tyłu, tworząc daszek czy okap, jak zwał, tak zwał. Belki, krokwie były montowane do murłat za pomocą metalowych kątowników na wkręty i rozstaw tych krokwi był co 60 cm. Wiadomo, że ustawienie pierwszej krokwi jest najważniejsze, żeby to wszystko było równo, no a później kolejne krokwie, jakby to już jest prosta układanka. Po ułożeniu wszystkich krokwi postanowiłem wymurować murki boczne. Wiadomo, że jeżeli jest jednospadowy, no to trzeba te murki zrobić. I tutaj też na wieńcu było murowane z suporeksów. Całe tutaj te dwa skosy, tak żeby tą budowę zamknąć. Były też montowane równo z krokwiami. Jeżeli chodzi o murłaty, też były wypuszczone na boki. Nie pamiętam, to chyba było może z 20-30 cm, to jest góra. Tak, żeby później poza tutaj bocznymi, tutaj nie wiem jak to nazwać, no z boku też, żeby na zewnątrz była krokwia, też tworzyła taki ten daszek. Po zrobieniu całej konstrukcji, zrobieniu tych murków bocznych, zacząłem robić już dalszy etap dachu, czyli naciąganie membrany na cały dach.
Po naciągnięciu membrany, co to generalnie no, wykonywałem sam, nie było to łatwe, ale jakoś dałem radę. No, kolejnym etapem było przybicie, teraz nie pamiętam, bo to zawsze mi się to myli, łat czy kontrłat, ale wydaje mi się, że to są, tak nie pamiętam dokładnie, łaty. No i na to przychodziły kontrłaty, co wzmocniło jakby całą konstrukcję membrany. Łatwiej się po tym dachu chodziło, bo chodząc tylko po samych krokwiach, no to trzeba było uważać, też nawet przy rozciąganiu samej membrany trzeba było uważać chociażby, żeby po prostu nie spaść na dół. Więc trzeba było być też dodatkowo jakby alpinistą, żeby nic się nikomu, żeby nic się nie stało. No ale tak jak mówię, mając już konstrukcję całą drewnianą, jest to już stabilniejsze, bezpiecznie można po tym chodzić, ale też bez wątpienia też trzeba uważać, żeby gdzieś tam nie nadepnąć, żeby nie wpaść, żeby nie rozpruć tej tak membrany, chociaż ona nie jest aż taka łatwa, żeby ją rozpruć, ale i tak trzeba uważać. Sam dach wykonany był z blachy ocynkowanej, trapezowej. Najtańszej, stwierdziłem, że jest to tylko działka, więc to w zupełności wystarczy, nie musi być ani dachówka, poza tym jest to dach jednospadowy. Blacha na długość wchodziły dwa arkusze, mocowane najpierw od dołu do góry, czy od tyłu do przodu. Wszystko mocowane farmerami tak zwanymi, czy wkrętami specjalnymi do tego typu konstrukcji. Po zakończeniu dachu wiadomo, że trzeba zrobić też i obróbki, i rynny, więc też to zostało przeze mnie wykonane. Zostało też wykonane z przodu zabezpieczenie płytą OSB i z tyłu tak samo. No bo wiadomo, że kładąc krokwie, które mają na murłatę, które mają 15 cm, no to jest wolna przestrzeń. Nie było tam miejsca, żeby murować, więc zostało to obite płytą z przodu i z tyłu płytą OSB, co zabezpieczyło jakby tutaj przestrzeń między dachem a murem. Na końcowym etapie będzie to wszystko uzupełnione styropianem, żeby wszystko było szczelne.
No i ostatnim etapem to było układanie rynien. Tutaj w pierwszej wersji miałem zakupione haki metalowe, aczkolwiek one tutaj nie do końca mogłem sobie z nimi poradzić. Łatwiejszym systemem było zamocowanie plastikowych uchwytów i było to zdecydowanie łatwiejsze. Piszcie, komentujcie. Jesteśmy już na półmetku, jeżeli chodzi o kwestię subskrypcji kanału, więc zabieram